Cześć, mam na imię Norbert. Witajcie w moim salonie. Dziś oglądamy mecz. Ale, a gdzie to? To jednak idziemy do piwnicy. Chodźcie, zapraszam. Miało być z tego kolejne pudełko, ale chyba nie tym razem. W końcu trzeba mieć w życiu jakieś priorytety. Na jednej deseczce odmierzyłem 12 cm i wyjąłem ukośnicę. Kolejnych nie musiałem odmierzać. Ustawiłem sobie stopkę na ukośnicy i dzięki temu miałem pewność, że każdy kawałek będzie miał taką samą długość. Żeby było szybciej, ciąłem po dwie deski naraz. A na końcu to nawet po trzy, bo akurat tyle zostało. No a potem każdą deseczkę przeciąłem jeszcze na pół wzdłuż. Naciąłem tego jak wariat, a potem okazało się, <laughs> że potrzebowałem może z 1/3. Trzeba będzie wymyślić coś jeszcze, żeby się nie zmarnowały. Do zestawu dociąłem jeszcze 4 nieco szersze elementy. A jak uciąłem podstawkę ze sklejki, to doszedłem do wniosku, że szaleń z ukośnicą już na dziś wystarczy. Następnie ułożyłem na sklejce dwie szersze deseczki, lekko odsunięte od siebie, a na nich postawiłem i odrysowałem szklankę. Na moje szczęście dno szklanki nie jest jej najwęższym miejscem. Po przeszlifowaniu wszystkiego wybrałem 8 najładniejszych kawałków, wziąłem dwie puszki farby i zrobiłem sobie z nich kastaniety. A jak się opanowałem, to pomalowałem 4 na biało i 4 na różowo, choć producent zaklina się na puszce, że farba jest czerwona. W końcu przyszedł czas na sedno sprawy. Pierwszą z 4 połówek obwodu szklanki wyciąłem wyżynarką. Pozostałe 3 załatwiłem na stole do frezarki, który jest mojej własnej konstrukcji. Dzięki tej metodzie mam pewność, że wszystkie 4 półkola są identyczne. W tak zwanym międzyczasie wybrałem się do marketu budowlanego i kupiłem 20 cm bieżących materiału, który przypomina aksamit. Kosztowało mnie to jakieś 7,40. Przywiozłem do piwnicy, rozłożyłem na nim całą moją konstrukcję i odrysowałem linię cięcia. Wiem, że żona gdzieś w kuchni trzyma nożyczki, ale z czystego lenistwa ogarnąłem temat ostrym nożem i sklejką w roli linijki. A, byłbym zapomniał. Jeszcze 4 klocki po 3 cm jako dystanse. No i teraz żarty się skończyły. Tu nie mogłem się pomylić jak Milik w meczu z Niemcami. Dwa dolne elementy podstawki przymocowałem klejem i gwoździami tapicerskimi. Potem 4 klocki dystansowe dokładnie tak samo, czyli klej i gwoździe, a na koniec drugie piętro podstawki już tylko na klej, żeby nie było śladów po gwoździach.
Kiedy środkowy element był sklejony, to spody desek oraz materiał spryskałem klejem do tapicerki. Wygląda niepozornie, ale klei jak wariat. Przekonałem się o tym już po kilku minutach, gdy układałem deski na materiale. Pierwszy element położyłem krzywo i klej złapał tak mocno, że nie dało się tego poprawić. Pozostało mi ułożyć pozostałe deseczki, a gdy klej wysechł, ostrzelałem jeszcze całość zszywkami tapicerskimi od spodu. No i odciąłem nożem wystający nadmiar materiału. Na szczęście tej wtopy nie będzie widać. A co będzie widać? Sami się przekonajcie. Polska biało-czerwoni. Lajkujcie, subskrybujcie i kibicujcie. Do zobaczenia za tydzień. Wasze zdrowie. Polska.